Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Ojcze, Ty wiesz, jak bardzo potrzebuję Twojej miłości, tej matczynnej, delikatnej, troskliwej, w ramionach których czułbym się bezpieczny. Uwolnij mnie od lęku, który mnie paraliżuje, osłabia, zniewala. Uwolnij mnie od złości, czarnych myśli, beznadziei. Tchnij we mnie moc Twojego ducha, bym znowu uwierzył w moc miłości i przebaczenia. Rozpal moje wewnętrzne siły, daj mi odwagi do powstania i wiarę w to, że Ty jesteś silniejszy niż zło. Mów do mnie, Panie, niech Twoje słowo mnie pociesza i przemienia. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny, nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Czemu to wzywacie mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię? Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie, słucha słów moich i wypełnia je. Podobny jest do człowieka, który buduje dom. Wkopał się głęboko i fundament założył na skale. Gdy przyszła powódź, wezbrana, rzeka uderzyła w ten dom. Ale nie zdołała go naruszyć, ponieważ był dobrze zbudowany. Lecz ten, kto usłyszał, a nie wypełnił, podobny jest do człowieka, który zbudował dom na ziemi bez fundamentu. Gdy rzeka uderzyła w niego, od razu runął, a ruina owego domu była wielka. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jak się karmisz plotkami, obmawianiem, sam takim się stajesz. Jak się karmisz brzydotą, opowieściami o strasznym końcu świata, sam stajesz się taki. Jak myślisz o sobie źle, patrzysz na świat ciągle w negatywnych kolorach, jak widzisz w innym tylko to, co jest negatywne, powoli sam takim się stajesz, ponurym, smutnym, zalęknionym, niekochającym siebie.
Czym się karmisz, takim się stajesz, a później karmisz tym innych, twoich dzieci, przyjaciół, współmałżonka. I powoli staje się tym, który wpływa na myślenie, bycie, zachowanie się innych. Czym się karmisz? Co słuchasz? Czym żyjesz na co dzień? Jakie myśli pielęgnujesz? Co medytujesz? Co kontemplujesz? Piękno czy brzydotę? Karm się mocą Słowa Bożego. Karm się budującymi rozmowami, mądrym towarzystwem. Karm się pozytywnymi myślami, modlitwą, pięknymi widokami. Karm się pięknem, by później to piękno dawać innym. Pamiętaj, że nie ma szans grać. Nie można mieć w sercu noc, a dawać słońce. Nie ma szans mieć w sobie brzydotę, a dawać piękno. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Dobrego i błogosławionego dnia wam wszystkim życzę.